Witajcie kochani. Starałam się dobrze tutaj ustawić, żebyście dobrze widzieli. Mam nadzieję, że mi się to udało. Obiecałam Wam interpretację tego, co czeka Polskę w najbliższych miesiącach. I tutaj rozłożyłam maj, czerwiec, lipiec, sierpień. Myślę, że na razie te miesiące weźmiemy pod uwagę. I ponieważ bardzo się martwicie i zadajecie dużo pytań na ten temat, to rozłożyłam osobno kolumnę zagrożenia militarne dla Polski, czy takowe istnieją i czy mamy się czego obawiać. Zagrożenia bronią taką, wiadomo jaką, nie chcę tu wypowiadać, bo zaraz mi YouTube utnie zasięgi. Chodzi o skażenie, czy tutaj Polska musiałaby się obawiać skażenia. No i wreszcie gospodarka na te najbliższe miesiące. Natomiast dołożyłam sobie tutaj jeszcze mój rozkład ostatni dla Ukrainy, żeby pokazać Wam, jak to ze sobą jakoś tam koreluje. Dlatego, że są pewne podobieństwa, co należałoby, myślę, ze sobą w takim razie łączyć. To co? Myślę, że jesteśmy wszyscy gotowi. Dobrze. Jeśli chodzi o zagrożenie militarne, jak widzicie, królowa buław pokazuje, że my tak naprawdę militarnie cały czas jako Polska przygotowujemy się i jesteśmy gotowi. Cały czas się zbroimy, cały czas nasi żołnierze się przygotowują. Także myślę, że Polska tutaj jest jak najbardziej gotowa. Natomiast to, co Wam chciałam przypomnieć właśnie z tego rozkładu dla Ukrainy. Pamiętacie, tam w kwietniu wyszedł, wyszedł złodziej, karta złodzieja, karta oszustwa, siódemka mieczy.
I rzeczywiście było oszustwo, tak? Pamiętacie, że tam rzeczywiście Ukraina e, próbowała jakby oszukać w pewnych sprawach i gdzieś tam e, wciągnąć Polskę, e, zwłaszcza Polskę, w te swoje działania. I dla Ukrainy w maju e, wyszła karta, no trochę sobie tutaj źle poukładałam, ale mam nadzieję, że będzie widać. Karta gwiazdy, czyli taka karta spełnionego życzenia, spełnienia tego, co byśmy chcieli. Oczywiście nie do końca, tak, bo tutaj jakby nie udało się całkowicie wciągnąć Polski w te działania, ale samo to, że gdzieś tam Polska została postawiona w stan gotowości ze względu na te różnego rodzaju spadające obiekty, jakieś rakiety, jakieś drony, jakieś balony, nie wiadomo co jeszcze, no to Polska bardzo mocno tutaj stanęła na wysokości i gdzieś tam no rzeczywiście militarnie się bardzo mocno przygotowuje. I to dotyczy zarówno maja, jak i czerwca, bo tutaj w czerwcu jeszcze mm, rzeczywiście finanse będą skierowane też jeszcze na to, na to zbrojenie, na to przygotowanie. Natomiast lipiec, tak? Zobaczcie, lipiec zarówno ostatnio w rozkładzie Ukrainy, jak i tutaj w rozkładzie dla Polski zapowiada się w sposób szczególny. Jeśli chodzi o Ukrainę, pojawiła się karta wieży, czyli karta zniszczenia, zburzenia, gwałtownych zmian, gwałtownych zdarzeń. No jedna z takich, powiedzmy, gorszych kart, które, które pojawiają się w kartach Tarota. I tym samym, zobaczcie, u nas pojawiła się siódemka buław. Siódemka buław to jest, jak widzicie, karta, która mówi o obronie własnego domu, własnej ojczyzny tutaj w tym kontekście. Ochrona, obrona własnego domu. Co to może oznaczać? Może to oznaczać tyle, że w momencie, kiedy na Ukrainie w lipcu zadzieje się, yy, przepraszam, zadzieje się coś złego, to rzeczywiście Polska będzie w takim dużym stanie gotowości.
Zobaczcie, tu nie wyszło, że u nas y, będą jakieś działania militarne, że u nas y, coś złego się podzieje i myślę, że, że te moje przeczucia się spełnią. Natomiast na pewno lipiec będzie dla nas tak rykoszetem w stosunku do Ukrainy, będzie takim trudnym miesiącem. Miesiącem, kiedy będziemy się bali i będziemy być może no, żyli w takim lęku, że to, co się dzieje u nich, może się przenieść też na nas. Także pojawia się ochrona ojczyzny, ochrona domu, to może też być ochrona naszych granic, tak? Natomiast nie ma, zauważcie, żadnej karty walki, karty wojny, karty bitwy. Nie, to jest ochrona i ja bym tak to traktowała. Tutaj bym się do tego ograniczyła, tak? I ostatecznie to za chwilę jeszcze do tego wrócę, bo tutaj na Ukrainie w sierpniu pojawiła się karta świata i u nas też tutaj pojawiła się karta świata, zaraz do tego wrócę i omówię. Natomiast wróćmy jeszcze tutaj do tego, do tej karty Pazia Buław. Ja to interpretuję tak, że po tych takich w sierpniu, po takich lipcowych, bardzo gwałtownych zdarzeniach, które mogą nam zatrząść trochę i, i spowodować trochę chaosu, to ostatecznie my w sierpniu zrozumiemy, że były to działania niepotrzebne, że takie trochę niedojrzałe, takie trochę nadmierne, takie trochę, nie chcę powiedzieć, że wyjdzie, że niepotrzebne, tak, bo czy tam głupie, bo jakby myślę, że zawsze ta ochrona granic jest ważna, nawet jeśli jest to fałszywy alarm. Natomiast bardziej bym tu widziała właśnie taki fałszywy alarm, zrozumienie, że było to wszystko niepotrzebne i na wyrost. Ja oczywiście, jak zawsze, przypominam Wam, że to są moje interpretacje, moja intuicja, moje jakieś tam przeczucia i widzenie. Oczywiście mogę się mylić, bo to są tylko karty tarota i one nigdy nie dają stu procent. Zawsze mówię, że to jest dziewięćdziesiąt procent. Natomiast no, bardzo one się tutaj ułożyły ostatnio, jeśli chodzi o Ukrainę, to tak bardzo jakby adekwatnie do tego, co tu u nas jakby się pojawi, tak? I teraz jeśli chodzi o zdarzenia y, takie, które mogłyby skutkować skażeniem, skażeniem. Jeśli chodzi o maj, to tutaj widzimy, jest spokojnie. Król Monet to jest jeden z takich najspokojniejszych królów, który y, czuje się bezpiecznie, więc my w maju jakby nie będziemy tego w ogóle nadmiernie rozważać. Natomiast przed lipcem, czyli w czerwcu, jeśli chodzi o to skażenie militarne, może być tak, że będziemy znowu straszeni. Znowu tutaj ktoś będzie wjeżdżał na te nasze uczucia, na te nasze lęki i gdzieś tam w czerwcu, jeśli chodzi o skażenie, możemy mieć takie odczucie, że, że się tego boimy, że gdzieś tam się tego obawiamy. Karta dziewiątki mieczy mówi o takim niepokoju, o strachu, o nieprzespanych nocach, więc ja myślę, że tutaj w czerwcu już wizja tego skażenia, tego, że może któryś z balonów przenieść taką głowicę, czy, czy może któryś z dronów, czy jakaś rakieta, to się tutaj gdzieś będzie pokazywać, natomiast zauważcie, kończy się to tylko na strachu, tak? Nie ma realnej sytuacji, żeby miało się to zdarzyć i zresztą tu, jeśli chodzi o skażenie militarne, to kolejna karta, dziewiątka monet mówi nam, że ta sytuacja się rozwiąże, szczęśliwie się rozwiąże, że, że poczujemy się, jeśli chodzi, przepraszam Was, ale mój kot z kotem, pies z kotem się tutaj gonią. Zawsze sobie znajdą moment, jak ja stawiam karty. Także y, nie musimy się obawiać, tak? W sierpniu tutaj ewidentnie pokazuje nam się karta, że nie musimy się obawiać. E, przepraszam, w lipcu, w lipcu. Natomiast zobaczcie, sierpień, zarówno u nas, jak i dla Ukrainy wyszła karta świata, co może oznaczać, że tutaj świat będzie bardzo mocno reagował, bardzo mocno naciskał, bardzo mocno być może wspierał zarówno Ukrainę, jak i Polskę, tak żebyśmy się tutaj czuli pewnie i bezpiecznie. Także myślę, że ta karta świata bardzo dobrze, że się tu pojawiła, zarówno dla nich, jak i dla nas, bo pokazuje taką poduszkę bezpieczeństwa, którą zapewnią nam, zapewni nam wsparcie innych krajów. To jeśli chodzi o takie działania militarne, skażenie, a zobaczmy, co nam tu wychodzi w gospodarce. Jeśli chodzi o czerwiec, myślę, że nikogo nie zdziwi to, co tutaj się pojawiło. Dwójka buław pokazuje, że my jako społeczeństwo, jako Polska jesteśmy bardzo podzieleni dokładnie na pół, dokładnie dwie drogi, tak? Czyli albo P O albo PiS. I tutaj każdy gdzieś tam przed tymi wyborami zastanawia się, w którym kierunku pójść. Natomiast bardziej to, że ludzie dokonują wyboru, mnie nie niepokoi, natomiast bardziej niepokoi mnie to, że ten wędrowiec, ten przeciętny Polak jest na takim rozdrożu, że on jest taki bardzo dla mnie tutaj zagubiony i nie wie, co zrobić, bo jest taka walka między, buławy oznaczają walkę, jest taka walka między jedną a drugą stroną, a my w tą walkę jesteśmy wciągnięci i bardzo wiele osób tak naprawdę nie wie, w jakim kierunku pójść i co byłoby lepsze. I to, myślę, będzie dominowało jeszcze w czerwcu, ale nie tylko w czerwcu, dlatego że zobaczcie, lipiec, czwórka pucharów mówi o takim yy, czerwiec, tak? Nie wiem, czy powiedziałam czerwiec czy lipiec. Czerwiec, czwórka pucharów mówi nadal o takim zamyśleniu, o takim byciu w rozdarciu, w smutku, bo to jest smutne to, co się dzieje, tak? To, że nasze społeczeństwo jest tak bardzo dzielone. Jest to chyba dla każdego, kto rozsądnie myśli, jest to bardzo smutne. I tutaj y, myślę, że wiele z nas gdzieś tam uczuciowo poczuje się właśnie ta, tak, tak, y, w taki sposób zagubiony, y, smutny, w takich rozmyślaniach, w takim dalej nie wiadomo jakim kierunku się udać. No i w lipcu kart, karta trójki pucharów ogólnie e, mogłaby oznaczać dobrą kartę, tak? Jeżeli w, ta karta pojawia się w rozkładzie osobistym, to mówi nam o zabawie, o szczęściu, o korzystaniu z życia, o różnych możliwościach, więc ogólnie może być kartą dobrą, natomiast tutaj ja bym ją jednak rozważyła, jeśli chodzi o tą jej ciemną stronę, tak? Czyli zabawa, rozrywka, wydawanie pieniędzy. Niestety tutaj kojarzy mi się z takim kupowaniem sobie wyborców, tak? Z taką zabawą i rozrywką i wydawaniem pieniędzy, na które Polski nie jest stać, tak? Na które Polska tak naprawdę gospodarczo nie może sobie e, pozwolić. Także w lipcu ta feta, te, te takie wiece wyborcze, to bawienie się, tańczenie, Dla mnie będzie tutaj mocno na wyrost i mocno wydaje mi się, że nadszarpnie naszą już i tak na chwiejnych nogach stojącą gospodarką. No i sierpień pokazuje koło fortuny, czyli również te zmiany zarówno pozytywne, jak i negatywne. To wszystko będzie się gdzieś tam ciągle zmieniało, będziemy trochę w takim zagubieniu, bo raz będzie trochę lepiej, raz znowu gorzej. E, tak naprawdę po kole fortuny nigdy do końca nie jesteśmy e, pewni, co może nas spotkać. I ja myślę, że tutaj w sierpniu już bardzo mocno będziemy odczuwali to, że po pierwsze to tak naprawdę nie mamy wpływu na to, co nas czeka, że bardzo dużo ten wpływ jakby jest już z góry ustalony i my niekoniecznie mamy, mamy jakieś, mamy coś do powiedzenia, bo wszystkim nam się wydaje, że w wyborach podejmiemy decyzję. Natomiast to koło fortuny troszkę nam pokazuje, że to tak nie do końca to tak będzie. Dwa, z tą gospodarką w sierpniu już też może się zacząć dziać bardzo różnie, tak? Sierpień to też czas żniw, czas, kiedy rolnicy zbierają swoje plony, kiedy je sprzedają, kiedy już będziemy też wiedzieć, jak od tej strony jakby nasi rolnicy w tym roku wyszli. I tutaj też koło fortuny pokazuje, że może być bardzo różnie i to może być zarówno wpływ pogody, która jak widzicie bardzo się zmienia, ale myślę, że też wpływ tego, że sprzedaż tych plonów może nie być satysfakcjonująca dla tych osób. Także sierpień, lipiec będzie stał pod kątem zabaw, pod kątem wydawania pieniędzy, pokazywania, że nas stać na wszystko, czyli tych, myślę, takich wieców wyborczych, kupowania też tych wyborców. Natomiast sierpień już pokazuje nam się jako takie trochę otrzeźwienie i pokazanie, że wcale tak różowo nie jest, jak to nam się e, przedstawia. Słuchajcie, celowo zrobiłam ten rozkład do sierpnia, tak do końca wakacji, bo myślę, że żeby spojrzeć dalej, to na spokojnie spojrzę właśnie gdzieś w okresie wakacji, co nas czeka w tym takim okresie wyborczym wrzesień, październik, listopad, grudzień. To będą kolejne cztery miesiące, które rozłożę i wtedy sobie porozmawiamy, jak, jak to się przedstawia dla Polski. Trochę zawsze też zerkam na to, co się dzieje na Ukrainie, bo to też ma obecnie bardzo duży wpływ, jak widzicie, na to, co się dzieje u nas. Ja myślę, że ogólnie, jakby tak podsumowując, to My jako Polska nie musimy się obawiać jakoś tak nadmiernie tego, co dzieje się na zewnątrz, tego, co dzieje się za naszymi granicami. Oczywiście nasze wojsko było, jest i będzie czujne i to bardzo dobrze, że gdzieś ta ochrona granic i państwa będzie. Oczywiście gdzieś tam, tak jak mówiłam, prawdopodobnie w czerwcu będziemy się jakoś tak bardziej obawiać skażenia, pewnie znowu wytoczą argument, nie wiem, może elektrowni, może jakieś rakiety. Natomiast jak tak spojrzycie na to wszystko, to nie jest ten rozkład zły, co oznacza, że te cztery miesiące łącznie z majem naprawdę dla Polski nie będą złe. Jeśli ktoś w tych miesiącach, bo piszecie do mnie, boicie się, boicie się wyjechać, boicie się podjąć jakiejś decyzji, jakiejś inwestycji, bo gdzieś tam żyjecie w strachu. Więc jeżeli ktoś planuje coś na te cztery miesiące, to myślę, że tutaj nie będzie niczego takiego realnego. Owszem, w lipcu możemy wszyscy odczuć pewien nacisk, tak jak mówię, obronę granic i, i gdzieś tam możemy się pobać. Natomiast miejcie świadomość tego, że tutaj w sierpniu już nic tak złego nie wychodzi. Poza tym te karty świata, które się pojawiły i w Ukrainie, i w Polsce, mówią nam, że gdzieś tam to zabezpieczenie mamy. Ja bym się bardziej martwiła o tą gospodarkę, dlatego że tutaj to ten podział taki ludzi, ta nienawiść, która tutaj niestety się pojawia pomiędzy wyborcami jednej, drugiej partii, tymi, którzy nie wiedzą, co zrobić, tak? Czyli podzielenie i, i ten smutek, ta, ta, takie, takie zamyślenie, to rozdawanie pieniędzy na siłę i takie, taka zabawa, wiecie, jak to Polscy, Polacy mówią, po, zastaw się, a postaw się, to tutaj bardzo mocno w lipcu to będzie widać. Niestety doprowadzi nas do takiego bardzo nieciekawego stanu naszej gospodarki. On już jest nieciekawy, natomiast rzeczywiście to się pogłębi i niestety zbliżające się wybory będą to pogłębiały jeszcze bardziej. Tutaj oczywiście te obietnice wyborcze, które się zwłaszcza w lipcu pokazują, będą nam obiecywały gruszki na wierzbie. Natomiast kochani, jeśli ktoś chociaż troszkę siedzi w ekonomii, to widzi, że ta inflacja, mimo że odrobinę spadła, to ona nadal jest i my nadal tracimy swoje pieniądze i nadal ceny w sklepach rosną. To nie jest tak, jak się komuś wydaje, że jak inflacja trochę spadła, to spadły ceny. Nie.
To jedno z drugim jakby bardzo mocno jest związane i, i, i zawsze, kiedy inflacja będzie, oznacza to, że my zawsze będziemy w sklepie i wszędzie, gdzie dokonujemy opłat, płacić więcej. Więc szczerze mówiąc, nie ma się z czego aż tak cieszyć, jak tutaj nam to troszeczkę będą partie polityczne próbowały powiedzieć, żeby nam troszkę zamydlić oczy i pokazać taką dobrą perspektywę dla Polski. Jak widzicie, ona wcale taka dobra nie będzie. Ona będzie taka pół na pół, mieszana, raz lepiej, raz gorzej. Natomiast myślę, że tutaj bardzo mocno musimy przede wszystkim nie dać się dzielić, zwłaszcza w naszych rodzinach, w naszych bliskich kontaktach. Nie dać się dzielić, bo ten podział już teraz w maju wychodzi bardzo silny, a on tylko będzie się tutaj nawarstwiał. Dobrze, jeżeli byście mieli jeszcze jakieś pytania, to piszcie. W miarę możliwości zawsze staram się umówić z poszczególnymi osobami, zrobić jakiś rozkład, odpowiedzieć na pytania, postawić runy, więc, więc zapraszam do pisania za, zarówno w komentarzach, jak i poprzez maile. Bardzo żałuję, że nie mam jeszcze tego nagrywania na żywo, bo moglibyśmy w trakcie live'a zrobić też dla Was jakieś takie parę pytań, parę odpowiedzi, no ale na ten moment mam za mało subskrybentów. Trzeba ich mieć aż tysiąc, żeby móc zacząć nagrywać na żywo. Także jeśli możecie, bardzo proszę, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie mój kanał. Być może uda nam się trochę tych ludzi dodatkowo zaprosić, nazbierać i w którymś momencie, tak jak na Wygrać Życie czy na Lady Preppers, będę mogła już nagrywać na żywo, a bardzo bym chciała, bo taka rozmowa z Wami, nawet w trakcie stawiania kart, myślę, że byłaby bardzo ciekawa. Kochani, życzę Wam wszystkiego co najlepsze i do usłyszenia.